Wrotycz. Tanacetum vulgare. Zauważyłam, że ostatnio w mediach społecznościowych wręcz zewsząd wypływają informacje o wrotyczu. Maceraty, oleje i inne preparaty. Skoro to taka świetna, prozdrowotna roślina i teraz na topie, postanowiłam podzielić się z Wami ciekawostkami i informacjami na temat jej właściwości magicznych, ponieważ przecież po to tu jesteśmy co niedzielę. Zapraszam. Wrotycz, owszem, od wieków, stuleci wykorzystywany jest jako roślina prozdrowotna. Często nie tylko w organizmie, ale również na roślinach wykorzystywany był do pozbywania się robaków i innych zanieczyszczeń. Jednak dla mnie ciekawy jest fakt, że chociaż rzeczywiście jest to roślina, którą można niektóre dolegliwości wyleczyć, tak samo jest rośliną silnie trującą i trzeba momentami na nią uważać. Ta jego dwoista natura przejawia się również w historii i metodach, w jakich używano, stosowano wrotyczu, nie tylko jeśli chodzi właśnie o jakieś zdrowotne preparaty, ale również jeśli chodzi o rytuały. I jak już wspomniałam, odstrasza, przegania i wykańcza robaki. Dlatego w starożytności stosowany był do balsamowania ciał, aby właśnie robactwo odstraszyć. I po dziś dzień używa się go na przykład w wieńcach pogrzebowych. Natomiast w foliografii, czyli w wiktoriańskim języku kwiatów, oznaczał niechęć albo wypowiedzenie wojny. Obecnie jednak, jeśli chodzi o symbolikę wrotyczu, ma on znacznie bardziej pozytywny wydźwięk i wymiar i na przykład trzymanie go w domu już odświeża i rozwesela atmosferę. Dodatkowo, jeśli odwiedzamy osobę chorą, możemy wręczyć jej taki bukiet z wrotyczu i bynajmniej nie będzie on oznaczał tego, że nie chcemy mieć z nią nic wspólnego, dopóki się nie wyleczy, Wręcz przeciwnie, chcemy poprawić jej samopoczucie i pomóc w szybszym powrocie do zdrowia. Wrotycz nie tylko rozwesela i wprowadza harmonię, ale lubi po prostu dzielić się swoimi uzdrawiającymi mocami. No i teraz, kiedy nie potrzebujesz akurat leczyć swojego żołądka maceratem z wrotyczu, ale chcesz na przykład oczyścić swoją energię, swoją aurę, to takie kwiaty, gałęzie wrotyczu doskonale się do tego nadają. Możesz je wziąć i po prostu symbolicznie otrzepywać, oczyszczać się nimi od czubka głowy po palce u stóp. Po tym, jak już zakończysz takie wymiatanie negatywnej energii, możesz te gałązki spalić, żeby pozbyć się wszystkiego, co na nich osiadło, a zeszło z twojego ciała lub z twojej aury. Dodatkowo, jeśli czujesz, że już dłuższy czas ciągną się za tobą jakieś niepowodzenia albo bardzo, bardzo złe, ciężkie takie samopoczucie, możesz stosować taki rytuał oczyszczania wrotyczem przez co najmniej tydzień. Tylko wtedy, oprócz tego otrzepywania się jego kwiatami, gałązkami, powinnaś odpocząć od negatywnych wpływów. Wspominałam o tym w diecie negatywności. Najlepiej unikać mediów społecznościowych, telewizji, jakichś takich negatywnych programów, które napędzają dramaty, napędzają jakieś takie sensacje i negatywne emocje. Wrotycz jeszcze kwitnie, dlatego zapraszam Cię, zbierz sobie kilka gałązek, kilka kwiatuszków i umieść gdzieś w pokoju, gdzie zbierają się ludzie, a wprowadzisz do tego pomieszczenia harmonię i radość. Ja wybieram się na spacer w poszukiwaniu wrotyczu już niedługo, a tymczasem życzę Tobie i sobie pięknego dnia.